Brzegi Wspólne, wystawa w Galerii Centrala w ramach siódmego Wielkopolskiego Festiwalu Fotografii. To swoiste podsumowanie siedmiu lat pracy fotograficznej sześciorga autorów na poznańskim odcinku rzeki Warty. Jest to wystawa, która łączy różne punkty widzenia na przestrzeń, która nas otacza, która jest bardzo blisko. Każdy z nas i każda z nas ma jakieś wspomnienia związane z rzeką Wartą. Niejednokrotnie przecinamy mosty nad tą rzeką, ale czy wchodzimy głębiej, czy sprawdzamy, co dzieje się ten kawałek dalej, kiedy zejdziemy, kiedy podążymy ścieżką ledwo wydeptaną. Takie zadanie podjęliśmy siedem lat temu w ramach fotografowania kolektywnego, czyli takiego, gdzie rozpoczynaliśmy od wspólnych wyjść fotograficznych, co było też ciekawym sposobem na spędzanie czasu. Natomiast na przestrzeni lat okazało się, że każda i każdy z nas podąża troszkę swoją ścieżką. I tutaj trudno byłoby wartościować, bo nie prowadziliśmy statystyk, kto e, przeszedł najwięcej kilometrów. Myślę, że był to Łukasz Szamałek, który dał tutaj bodziec do tego, żeby ten temat podjąć na fali refleksji, że w Poznaniu dużo się zmienia, że teren wokół Warty będzie podlegał dynamicznym zmianom. E, może w ramach naszych statystyk należałoby sprawdzić, kto najczęściej rozstawiał statyw. Myślę, że to Anka Gregorczyk, której e, pasja fotografowania przestrzeni sprawia, że szuka kadrów em, statecznych, takich, które e, dość tutaj cyzelują przestrzeń. Być może e, Kamil Figas jest tutaj ciekawym przykładem tej osoby, która chyba najczęściej zamoczyła swoje buty w ramach eksploracji Warty. Może to też być Karol Szymkowiak, który chyba najwięcej nawiązał kontaktów z różnymi ludźmi w sytuacjach takich, powiedziałbym, bliskich, może z flashem, może z mniejszym dystansem. Jest też zestaw prac Tytusa Grodzickiego, który chyba najczęściej, mówiąc szczerze, zmieniał aparaty, poszukując narzędzia, które najlepiej będzie obrazowało ten odcinek. I są też moje, Marka Zakrzewskiego, akcenty, które wychodziły od poszukiwania sytuacji, poszukiwania wydarzeń, które się dzieją nad Wartą i które mogłyby być tutaj mocnym akcentem. Zapraszamy do tego, żeby skonfrontować swoje widzenie Warty i swoje wspomnienia na temat tego, co się dzieje nad Wartą i jak ona wygląda, ze spojrzeniami sześciorga autorek i autorów, którzy biorą udział w wystawie.
Wystawa będzie otwarta od czwartego października do dziewiątego listopada. W środy, czwartki, piątki i wybrane soboty, także warto śledzić wszystkie informacje na bieżąco na Instagramie i na Facebooku Galerii Centrala. Planujemy dwa oprowadzenia autorskie, siedemnastego października i trzydziestego pierwszego.
podczas których będzie można posłuchać, co mają do opowiedzenia autorzy poszczególnych zdjęć na temat Warty, ale też naszych doświadczeń. Mówię naszych, bo ja też brałam udział w tym siedmioletnim projekcie, także mamy dużo do opowiedzenia.